Cześć! Na naszej stronie wystartował kolejny konkurs, w którym do wygrania będzie nagroda o wartości aż tysiąc trzysta dziewięćdziesiąt dziewięć złotych. Jest nią ta oto mata karpiowa marki Solar, która pomieści największego karpia na świecie. Warunki udziału w tym konkursie są banalnie proste, szczególnie dla fanów marki Solar. Wystarczy, że ponownie zrobią zakupy w naszym sklepie na produkty tej marki. A jeśli nie jesteście zaznajomieni ze Solarem, to ten konkurs właśnie będzie idealną okazją na to, żeby przekonać się do jakości właśnie ich produktów. Tak więc chcąc wziąć udział właśnie w tym konkursie, musicie jedynie kupić dowolny produkt marki Solar w naszym sklepie i odpowiedzieć na jedno proste pytanie. Po trzydziestego pierwszego marca nasze jury wybierze zwycięzcę. Tak więc życzę Wam wszystkim powodzenia!